Ogłoszenie społeczne. Sklepowe winiacze wydają się pyszne. Jednak gdy się wypije jedno, to można się przestraszyć i zapytać: zaraz, zaraz, ale gdzie są prawdziwe wiśnie? Rozglądamy się po etykiecie, lecz nic tam nie ma. Widzimy jedynie substancje takie jak polichloromorotorodotantazotanowęglanopotas. I się zastanawiamy. To jakie wino mamy pić? Wybór w sklepach jest znikomy. A ty błądzisz po dziale z alkoholem, szukając najlepszego wina, jednak nieskutecznie. W obliczu zagrożenia, gdy już jesteś zrezygnowany, obejrzyj naszą reklamę i zakup stradomskie wino. Dzięki niemu odzyskasz wiarę w prawdziwe wino.
Wow!
Reklama.
Stradomskie wino!
Wow!
Stradomskie wino! Stworzone jest z najwyższej jakości czereśni, dzięki czemu ma taki świetny smak i rozkręci każdą imprezę.
Gdy masz stradomskie wino, pójdź do sąsiada. Napij się z nim. By wasz dzień był kolorowy.
Stradomskie wino umieszczone jest w stylowej butelce, która pasuje do gustownej koszuli, stroju roboczego i na wakacje.
Brakuje ci energii? Napij się stradomskiego wina. Dzięki niemu pobiegniesz dalej.
O zalety stradomskiego wina zapytaliśmy przypadkowych, zupełnie niepodstawionych przechodniów.
Dzień dobry.
Dzień dobry. E, to tak. Zakupiłem stradomskie wino. Jest, jestem bardzo zadowolony i jest bardzo dobre. No, jest bardzo dobre i mogę iść na imprezę.
Pytacie, skoro nasze wino ma same plusy, to musi być przecież bardzo drogie. Ale ja.
Oddalam to pytanie.
Nic bardziej mylnego. Stradomskie wino kupisz już za pięćset złotych polskich na przecenie sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Wow, toż to szok! Prawdziwa okazja za tak świetną jakość stradomskiego wyrobu, więc nie czekaj, tylko zamów już dziś.
Just do it!